Siemanko widzowie, dzisiaj gram w Stumble Guys. Próbuję dzisiaj dobić 40 koronek. Czy mi to się uda? Nie wiem. Jak ktoś mógł zobaczyć, miałem ich 37, ale nie miałem 38. Może w tej rundzie się uda. Nikt tego. No, zapewne nie, ale nikt tego nie wie. Jak będą takie mapy jak Paint Splash, Block Dash i Laser Tracer, to mam duże szanse. No ale to się nie zdarzy, bo musi być Jungle Roll. Chociaż pierwsza runda mi jest obojętna. I tak najczęściej przechodzę pierwszą rundę, więc mi tam obojętne. Jak ktoś będzie chciał, to może nagrać film i pokazać jakieś lifehacki. Albo napisać, co gdzie zrobić i jak. Ja tutaj nigdy nie robię, bo często spadam. Lecz o ty chamie. Nie mam tej emotki, mam serduszko. Przytulasek, ha. Jakby coś da się wejść na tamten murek. I to, że się chodzi po trawie, też znam. No ale nie zawsze to wykorzystuję, bo czasami to jest wolniejsze rozwiązanie. Co ten Samir sobie myślał? Ten tu. Przecież on miał szansę na 16. miejsce, lecz stał. Nie wiem. Tego się raczej nie dowiemy. Ale się dowiemy, że przeszedłem do drugiej rundy. Czyli w moim przypadku zapewne już będzie finał, ale nic nie jest jeszcze przesądzone. Znam wiele lifehacków, ale po prostu ich nie wykorzystuję, bo są niepotrzebne często. Ale tego, że da się przeskoczyć, to wykorzystuję. Love to the balloon. Musiałem go wziąć. To był mój pierwszy epik, ten skin, którym on grał. A ten skin, którym gram, to jest moja pierwsza i jedyna legenda. O, ale fajnie tańczył. Ten Superman.
Super Girl. No nie no! Trzy najgorsze mapy. Over and Under, Jungle Roll. A i już przegrałem po tym starcie, wiadomo. Harry Maguire. Dawaj, szybko. Przegrałem. Wyjdź. Nazywam się Bros, no bo nie chciałem podawać swojego imienia. 20 fajnie. 5000 chcę. I 40 koronek. Zobaczmy turnieje. Ale dużo, ale dużo. Gdybym dostał tyle, to zapewne już bym nie musiał w ogóle sobie kupować ten nic za pieniądze, chociaż nic nie kupowałem nigdy. Ale w Stumble Guys bym już miał wszystkie karnety wykupione, wszystkie skiny, jakby się pojawiały takie oferty jak jednorożca albo tego, no jak legendarny skin za gemy, za 1000 gemów, jedna legendarka. Na Paint Splashu nie znam żadnych haków. Oprócz tego, który właściwie nie jest hakiem. Tylko, ale nie pokażę go, bo nie chcę. Bo tutaj nie ma pewnego wina. Czekamy. Mam cię. Ha, i co zrobisz? Myślałem, że ja nie wejdę, a on wejdzie. Bardzo lubię zrzucać osoby swoim serduszkiem. Biorę kogoś. No i bye bye, zrzucam cię. Nie ma cię. Spadasz. Po prostu nie masz szans. Tu, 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 tu. Wnerwiająca muzyczka. Kto lubi Cannon Climb, pisze w komentarzu Cannon Climb. A kto nie lubi, pisze Stumble Guys. Nie, to pisze Botbash. Jak ktoś nie lubi. Szkoda. Jest.
Jest hak. Ajajaj. Dawaj szybko. Przegrałem. Nie idzie mi dziś skillowanie. Ja, no czemu? Nie chce mi się na to patrzeć, ale duszek fajny. Duszek tu. Jak ktoś chce, to może napisać w komentarzu, jaką mapkę najbardziej lubi. W moim przypadku jest to Laser Tracer albo Super Slide. Można napisać więcej niż jedno. Ajajaj, haki mi nie idą. Następny hak mi nie wyszedł. No bańka głupia, bańka wstańka. Chyba bańka powalańka, bo mnie powaliła. Czy ja przejdę? Nie. Nie przejdę. Nie przeszedłem. Pompeczki. O. Robię wyzwanie sobie. W tej rundzie, którą teraz będę grać, nie mogę ani razu powiedzieć słowa nie. Więc tą rundę muszę wygrać. Dobrze, dobry start, ale zawsze dobry start równa się słaby koniec. Chociaż może teraz i nie. I powiedziałem nie. Szkoda. To w następnej rundzie nie będę mówić słowa.
Nie wiem, też słowa nie, bo nie wiem, co mam nie mówić. Czego. A jeszcze przejdę. Nie mogę mówić na przykład słowa... Napiszcie swoje propozycje na następny odcinek. Teraz wiem, że nie mogę mówić nie. Trudne. Bombardment. Tu jest słowo, którego nie mogę mówić. Ja chcę kogoś zrzucić. Aj. No nie, i nikogo nie złapałem. Ała. Co tu się dzieje? Spadaj, duszek. Chodź tu. Nie! No i znowu powiedziałem słowo nie. Nie wiem, jak ja chcę to zrobić. Jest! Jest! Zrzuciłem pandę! Jakie to głośne. Jeszcze wali tymi bombami. O, już nie. I teraz będzie... Chciałem powiedzieć botbash, ale za szybko się wylosowało. Jeden z pierwszych razy gram w tą mapkę. Nie no chłopie, zostaw mnie. Okej, jest pierwszy promień wody. Aj, aj, jest! Co? Co tu się stało? Byłem już na mapce i mnie zbagowało. W tej rundzie postaram się nie mówić tego głupiego słowa nie. I jest! Nie mogę mówić dwóch słów. Jak przegram, to będę wymyślać trzecie słowo.
Dawaj, dawaj. O, też. No to na następną rundę nie będę mógł mówić słowa dawaj. Dawaj, chłopie. Dawaj, ludzik. No i czemu byliśmy lżejsi? Nasi przeciwnicy rozklepali nas. Wow. Wow. Nie robię lifehacka, bo nie chcę, bo za długo on trwa, bo najczęściej nie wychodzi też. Jaki fart. I przechodzę. Myszka ta odpadnie. Haha, wiedziałem. Ten ninja odpadnie. A, to też wiedziałem. Tu, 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 tu. Najgłupsza muzyczka. To. Stumble Soccer, strzelaj gole. No to jestem zielony. Ten. Nie, niebieski, szkoda. Headshot. Gol! Gol! Nie! Nie ma bramki, słupek. Lecę na dośrodkowanie. No, no! Zblokowali mnie z własnej drużyny. Czemu mnie blokują? Nie mogę strzelić, oddać pięknego strzału na ich głupią bramkę. Magiczna bramka! Zaczarowana. Adzia. Nie, bramkarze, brońcie, brońcie, wszystko brońcie. Nie, no i wybronili. Ale kiwka i nie ma bramki. O, dzięki za danie mi piłki. Na pierwsze danie. Nie, nie, nie. Broń to! Dobrze, bramkarz. Jest 2-0 dla nas. W jakim to tempie te bramki wpadają. Muszę tego bramkarza wziąć, złapać. Ha! Spadnę z nim. Jest! 3-0. Bo zniszczyłem im bramkarza. Ten bramkarz nadal nie wrócił, jest już 4-0. W jakim my to tempie strzelamy. Dawaj. Dawaj, ludzik. Jest! Na niebiesko koniec rundy. Czyli nas. Nie. Na niebiesko jest przechodzisz. Bo niebiescy przechodzą. Lavaland! Dobrze. Chyba tylko dwa razy na tej mapce przegrałem. Co jest zadziwiającym wynikiem. Spadaj. Dobrze. O, ktoś zrzucił, o nie. Nie mogę być z tym duszkiem, nie! Nawet spadłem prawie, bo on nawet na mnie emotki nie użył. Ej, ej, co tu się dzieje? O, żyję. Bye. Jaki to prosty. Bye. Nie przetrwał! Nie, ja jeden na zaraz. Muszę tu przeskoczyć i spadłem. Bo się rozproszyłem. Kinihead musi deadnąć. Kinihead is dead. Oj, nie doskoczył. On już przegrał. A jednak doskoczył. I bye, police! A i co on zrobił? Już można powiedzieć, że wskoczył w ogień. Na co będzie nagrodą na siódemce? 10 żetonów Stumble. Moja reakcja na to, że nie mam żetonów Stumble. To jest dziwne. To będzie mój pierwszy filmik chyba od roku, bo dawno nie wrzucałem filmików. Bo po prostu nie miałem czasu. Takie życie. Na jedno się ma czas, na drugie nie. To chyba to będzie przedostatnia. To będzie ostatnia runda. Wow. Life hack. Lavaland albo Block Dash, najlepsze mapy. Nie, spadłem. Tam przejdę. Co mi szkodzi? Wow, da się Czemu? Czemu ja spadłem z tego? Z tej normalnej trawy, która wcale nie istnieje w świecie Stumble Guys.
Wow, zrobiłem to. Czy ja jeszcze przejdę? Nie. Myślałem, że przejdę. 10 żetonów. Moja liczba się powiększa. Animacja kupię. Ha, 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 ha. Chciałbym sobie to kupić. Everyday. To fajne. Sobie otwieram tyle epickich skórek. Na 100% sekundę. No i tu w sklepiku szkolnym się żegnamy. Koniec.